Cześć! Dziś jak co tydzień bierzemy pod lupę rozwiązania finansowe, które mogą pomóc Wam w utrzymaniu w ryzach domowego budżetu i skutecznym wykorzystywaniu produktów finansowych. Dziś też pokażę Wam, w jaki sposób podejść do wyboru kredytu, na co zwrócić uwagę, jak maksymalnie ograniczyć koszty. Jest to wiedza, którą na co dzień wykorzystuję w praktyce, w mojej pracy z klientami, aby dobrać dla nich najlepsze rozwiązanie, najlepszy kredyt. Ponadto opowiemy sobie o nowościach, które pojawiają się właśnie w przestrzeni kredytowej, które mają wpływ na osoby posiadające kredyty, a więc przede wszystkim o dwóch rzeczach. Nowym wskaźniku, który ma zastąpić WIBOR, WIRD, oraz o końcu w praktyce ubezpieczenia pomostowego. Wchodzi 17 września ustawa, na mocy której klienci będą mogli się ubiegać o zwrot nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych. Nazywam się Piotr Ochnio i jako ekspert kredytowy, finansowy firmy Profesjonalne Finanse na kanale Kawa z Agentem prowadzę dla Was cotygodniową serię, która polega na edukacji finansowej i praktycznemu wykorzystaniu jej do zarządzania swoim budżetem. Przechodzimy do dzisiejszych tematów i na początku WIRD. Czym jest Warszawski Indeks Rynku Depozytowego? Indeks transakcyjny opracowany na podstawie transakcji depozytowych zawieranych przez podmioty przekazujące dane z instytucjami finansowymi oraz dużymi przedsiębiorstwami. Ile wynosi WIRD? Czym różni się od WIBOR? Ile jest od niego niższy? Wskaźnik WIRD jest niższy od WIBOR według danych GPW Benchmark na dzień 1 września 2020 roku. Wskaźnik WIRD wynosi 6,4, natomiast wskaźnik WIBOR wynosi 7,15. To jest WIBOR 3M, a WIBOR 6M jest jeszcze wyższy, w granicach 7,4. Ponieważ większość kredytów oparta jest o WIBOR 6M, no to tutaj WIRD będzie niższy nawet o 1%. Różnica jest zauważalna między stawkami. No i jak to może się przełożyć, kiedy możemy się spodziewać, że ten WIRD wejdzie? Tutaj będziemy mieli cytat z naszego wiceministra finansów. Gdyby dziś obowiązywał indeks WIRD jako alternatywa dla WIBOR, to przy kredycie o wysokości 300 tysięcy złotych na 25 lat rata każdego miesiąca byłaby niższa o 250 złotych. Zakładam, że uda się, aby nowy wskaźnik obowiązywał od 1 stycznia 2023 roku, powiedział w poprzedni czwartek wiceminister finansów Artur Soboń. 1 stycznia 2023 to bardzo bliska perspektywa. Jeżeli więc uda wprowadzić się to rozwiązanie, możemy oczekiwać, że będziemy płacić za kredyty mniej. Oczywiście tutaj będą jeszcze oczekiwania z tym, że WIBOR może jeszcze wzrosnąć po kolejnych zebraniach Rady Polityki Pieniężnej, ale na pewno powinniśmy bacznie przyglądać się temu tematowi.
Kolejna rzecz, ubezpieczenie pomostowe. Przede wszystkim, czym jest ubezpieczenie pomostowe? Ubezpieczenie pomostowe do tej pory było wykorzystywane przez banki jako dodatkowa składka, dodatkowe podwyższenie marży od czasu wypłaty kredytu hipotecznego do czasu, kiedy w księgach wieczystych my znaleźliśmy się jako właściciele nieruchomości, a bank w dziale czwartym jako wierzyciel hipoteczny. No i ten czas wynosił często bardzo długo. Możemy nawet sobie wyobrazić sytuację, że są to całe lata, dlatego że jeśli kupujemy nieruchomość na rynku pierwotnym, to ona jest często dopiero w budowie. Sama budowa trwa czasami rok, dwa, trzy. No i teraz, jeżeli kredyt jest uruchamiany w transzach, czyli już w trakcie budowy, to już to ubezpieczenie pomostowe zaczynamy płacić. No i ono trwa aż do momentu, kiedy zostanie ta nieruchomość oddana do użytkowania, potem zostanie przekazana klientowi i w umowie ostatecznej przeniesienia własności dopiero zaczną się czynności związane z wpisem do księgi wieczystej właśnie właścicielstwa klienta oraz tego, że bank jest wierzycielem hipotecznym. Dopiero w momencie, kiedy to się wydarzy, to ubezpieczenie pomostowe znika. Często dla klientów był to ogromny koszt. Przy większych kredytach było to nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Spójrzmy sobie na przykład dla kredytu 500 tysięcy złotych. Czas trwania pomostówki to 1,5 roku, podniesienie marży o 1%, o 1 punkt procentowy i koszt ubezpieczenia to jest 7,5 tysiąca. Do tej pory było to po prostu traktowane jako właśnie taka składka ubezpieczeniowa, ponieważ tutaj zostało to uznane, że to ryzyko jest zbyt nikłe, no to teraz banki nie będą mogły już tej składki zatrzymać, będą musiały ją zwrócić klientowi na poczet nadpłaty kapitału. Bardzo dobra zmiana, bardzo potrzebna. To ubezpieczenie było właśnie nieadekwatne do ryzyka, które ponosił bank, ponieważ 95 pewnie procent, 98 tych roszczeń zostało realizowanych, więc to ubezpieczenie było, to ryzyko było bardzo niewielkie. Teraz przejdźmy sobie do tematu głównego naszego odcinka, a więc schematu, według którego pracujemy w branży w momencie, kiedy przychodzi do nas klient i potrzebuje wybrać najlepsze dla siebie dostępne rozwiązanie na rynku. Więc na początku startujemy z wyborem spośród kilkunastu, kilkudziesięciu instytucji. Oprzemy się dzisiaj na przykładzie kredytu hipotecznego, ale możemy wykorzystać tą wiedzę również w wyborze innych finansowań, w wyborze innych produktów w ogóle finansowych. Więc na początku określamy w ogóle, które banki będziemy brali pod uwagę dla tego konkretnego klienta. Czyli każdy bank ma jakiś swój regulamin, który określa, jakiego klienta idealnego on widziałby u siebie w portfelu. No i każdy klient ma jakieś parametry finansowe, życiowe, no i jak to wygląda w praktyce. Startujemy z kilkunastu Kilkudziesięciu banków, w zależności od tego, ile aktualnie jest ich na rynku. Ta liczba się zmienia, dlatego że czasami jakieś nowe instytucje wchodzą nam na rynek, czasami jakieś instytucje się konsolidują, są jakieś fuzje, przejęcia i tych instytucji jest mniej. No i teraz sprawdzamy sobie, dla kogo jaka instytucja. Tak jak wspomniałem, bank ma swój regulamin, który określa, jakiego klienta chciałby mieć u siebie. Na początku ten regulamin określa takie parametry osobowe klienta, a więc takie parametry jak wiek, stan cywilny, obywatelstwo. Każdy z tych parametrów ma znaczenie, bo na przykład jeśli chodzi o wiek, no to tutaj mamy taki wzór, że okres kredytowania plus wiek kredytobiorcy nie może przekroczyć X. No i ten X w różnych bankach będzie mógł być na poziomie lat 60, 70 czy nawet 80. No i tutaj, jeżeli przyjdzie do nas klient 30-latek, dla niego będą często to inne instytucje niż dla 50-latka. Stan cywilny, tutaj banki też podchodzą różnie do ryzyka. Dla jednych będzie to bez różnicy, czy klient jest singlem, czy jest właśnie w małżeństwie, czy też w związku partnerskim. Natomiast inne będą już określały to ryzyko jako mniejsze lub większe w poszczególnych przypadkach i dla tych klientów również może być to kredyt różny. Obywatelstwo, tutaj różnie banki podchodzą do dokumentów, które trzeba mieć, czyli może to być obywatel Unii Europejskiej, może to być obywatel posiadający jakąś kartę pobytu, stałe zamieszkanie, zameldowanie w Polsce. No i tutaj też dla jednych klientów te instytucje będą bardziej, jedne instytucje będą bardziej przychylne, inne nieco mniej. Później przechodzimy sobie do parametrów dochodowych. Forma zatrudnienia będzie tu miało znaczenie, czy to jest umowa o pracę, umowa o dzieło, działalność gospodarcza, czy jeszcze jakieś inne formy zatrudnienia. Będzie miało znaczenie, kto jest pracodawcą. Inaczej bank podejdzie do tego, czy pracodawcą jest jakaś korporacja duża, czy może jakaś niewielka lokalna firma. Często określi to ryzyko właśnie w tej korporacji jako mniejsze, chętniej spojrzy na ten kredyt. Okres zatrudnienia, no to tutaj banki również mają różne podejście. Jednym wystarczy 3 miesiące wstecz, że klient jest zatrudniony na przykład na umowie o pracę, inne potrzebują 6 miesięcy, jeszcze inne 12, a przy działalnościach gospodarczych są banki, które nawet nie wezmą pod uwagę tutaj właśnie dochodów klienta, jeżeli on co najmniej 2 lat nie prowadzi tej działalności. Są takie oczywiście, które po roku czy nawet pół roku działalności wezmą już tego klienta pod uwagę, ale właśnie tutaj jest kluczem, jakie banki będziemy rozpatrywać dla konkretnego klienta. No i oczywiście wysokość dochodów, tutaj jest to jeden z podstawowych czynników, składników. No i tutaj oczywiście ona musi być na określonym poziomie, żeby klient dostał kredyt, ale banki też różnie liczą tą zdolność kredytową, no i jeżeli ta zdolność przede wszystkim jest na styku, no to będzie miało znaczenie, jakie banki wybierzemy, żeby tutaj były odpowiednie dla tego klienta.
Później przechodzimy sobie jeszcze do oferty banku, a więc do takich spraw jak LTV, wkład własny. Dziś możemy brać kredyt na 10% wkładu własnego, jeżeli chodzi o kredyt hipoteczny oczywiście. Natomiast już część banków chce, żeby to było 20%. W pandemii często zdarzały się banki, w tej pierwszej fazie tak, pandemii, zdarzały się banki, które podniosły ten wkład własny do 30 czy 40%. No i tutaj będzie miało znaczenie, bo jeżeli mamy klienta, który właśnie nie ma tego wkładu własnego na określonym poziomie, no to już część banków na wstępie mu odpadnie. Dziś mamy też program Mieszkanie bez wkładu własnego, czyli właściwie da się zrobić ten kredyt bez wkładu przy określonych parametrach tego programu. Wcześniej mieliśmy do czynienia z takimi programami jak Rodzina na swoim czy Mieszkanie dla młodych. No i sprawdzamy właśnie w tej fazie oceny, z jakich programów klient może skorzystać i który bank w tych programach uczestniczy. Bo w programach, jak możecie sobie sprawdzić na BGK na przykład dla mieszkania dla wkładu własnego, nie uczestniczą wszystkie banki, często po prostu są banki, które nie mają dostępnego tego programu w swojej ofercie. Sprawdzamy też, jakie są dostępne promocje, czy dla jakiejś grupy zawodowej, dla danego klienta występuje jakaś dodatkowa promocja w jakimś banku, żeby właśnie wziąć to pod uwagę. Oczywiście bank też sprawdza nieruchomość. Tutaj patrzy na rodzaj nieruchomości, czyli czy jest to mieszkanie, dom, działka, jaki jest rynek zakupu, czy jest mieszkanie z rynku pierwotnego, wtórnego, być może jeszcze z jakiejś bardziej niestandardowej ścieżki, czyli na przykład licytacji komorniczej, forma własności, czy to jest spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu, czy też pełna własność. No i wartość nieruchomości, ona jest oceniana <clears throat> tutaj przez rzeczoznawcę w trakcie starania się o kredyt. I ten cały ostatni punkt, czyli nieruchomość, zabezpieczenie, dotyczy oczywiście tylko kredytów hipotecznych lub zabezpieczonych, czyli na przykład firmowych, inwestycyjnych, zabezpieczonych na hipotece. Dalej przechodzimy sobie już do podsumowania. No i właściwie ten cały etap, który sobie omówiliśmy, pokazuje nam, z których instytucji nie będziemy korzystać. W praktyce złożenie wniosków do wszystkich banków byłoby praktycznie niemożliwe, natomiast też miało to negatywne konsekwencje jeszcze do niedawna, dlatego że pomiędzy instytucjami jest taka instytucja, pomiędzy bankami jest taka instytucja jak BIK, czyli Biuro Informacji Kredytowej. No i tam polega to na tym, że wszystkie nasze kredyty, zobowiązania trafiają do tego biura jako raport i jeżeli spłacamy kredyty, mamy nasze punkty scoringowe idą w górę. Jeżeli mamy jakieś kredyty, płacimy je nieregularnie lub nie spłacamy, nasze punkty scoringowe idą w dół. No ale jest też oddzielna jeszcze grupa, która nam dołuje te punkty, czyli zapytania kredytowe. No i tutaj do niedawna jeszcze było tak, że każde takie zapytanie kredytowe obniżało wartość scoringową naszego BIK-u, no i w tym momencie mogliśmy mieć spory problem, więc takie uderzanie do banków na ślepo było bardzo, bardzo niekorzystne. Teraz aktualnie została wprowadzona zmiana, która mówi o tym, że jeżeli o dany typ produktu wnioskujemy w jakimś niedalekim odstępie czasu, czyli tam około 2 tygodni, jeżeli chodzi o ten odstęp czasu, gdzie możemy wnioskować do kilku banków, a zostanie to potraktowane jako jedno zapytanie kredytowe. Natomiast nadal powinniśmy właśnie mądrze wybrać te banki, dlatego że też jeszcze na różnym etapie wniosku banki występują o BIK, o ten raport BIK i może tak się zdarzyć, że w trakcie procesu kredytowego zostanie to zaczytane jako dwa czy kilka zapytań. No i też ograniczenie oczywiście czasowe nie pozwala nam, żeby na ślepo uderzać do tych wszystkich instytucji, dlatego precyzyjnie na podstawie znajomości tych regulaminów określamy, które banki w ogóle będą skore danemu klientowi tego kredytu udzielić. Jak już mamy ten etap za sobą, przechodzimy sobie do drugiego etapu z punktu widzenia klientów często o wiele ważniejszego. A więc do porównania wszystkich kosztów na potrzeby pracy z klientem, na potrzeby dzisiejszego programu, jak i na potrzeby lepszego zrozumienia w ogóle różnego rodzaju kosztów, które występują przy kredycie, dzielę te koszty na trzy grupy. Koszty główne, czyli marża, prowizja, prowizja za wcześniejszą spłatę. Marża, najważniejszy moim zdaniem koszt kredytu, a to dlatego, że jest z nami przez cały okres kredytowania, czyli przy kredytach hipotecznych na przykład bardzo długo, 20-30 lat, marża jest składową oprocentowania. Dziś możemy sobie dodać, że marża będzie równoznaczna też z stałym oprocentowaniem na pierwszy okres, które występuje na 5, 7 lub 10 lat. Tutaj ten koszt, o niego jako eksperci finansowi, eksperci hipoteczni najbardziej walczymy, bo właśnie wpływa najbardziej na odsetki, które finalnie oddamy do banku. Prowizja i prowizja za wcześniejszą spłatę to dziś też bardzo istotne koszty. Dziś bierzemy często właśnie kredyty na oprocentowaniu stałym, a więc jest duże prawdopodobieństwo, że w najbliższych latach będziemy coś z nimi robili. Przenosili do innego banku, negocjowali z danym bankiem, refinansowali te kredyty. A więc jeśli taki kredyt w danym banku trwa krótko, rok, 2 czy 3, no to te koszty początkowe w postaci prowizji lub koszty przeniesienia się, czyli prowizji za wcześniejszą spłatę, będą bardzo istotne w takim produkcie, no i najlepiej, żeby ich nie było w ogóle. Później porównujemy sobie koszty ubezpieczeń. W kredycie może być ich całkiem sporo. Pokażę tutaj, ile może być ich na przykładzie kredytu hipotecznego. Mamy ubezpieczenia takie jak nieruchomość. Tutaj nieruchomość będzie potrzebna, ubezpieczenie nieruchomości będzie potrzebne nam w każdym banku. Różnica pomiędzy bankami będzie taka, Że jedne banki pozwolą nam to ubezpieczenie zawrzeć na rynku dowolne, jakie chcemy, a drugie banki powiedzą, żebyśmy zawarli je za ich pośrednictwem. Oczywiście ten pierwszy sposób, gdzie możemy wybrać sobie dowolne towarzystwo, dowolne warunki, dowolny zakres, jest moim zdaniem znacznie lepszy. Musimy później przedstawić to ubezpieczenie bankowi, zrobić cesję przelewów wierzytelności z tego ubezpieczenia, ale ubezpieczenie może być znacznie lepsze jakościowo niż takie proponowane przez banki. Ubezpieczenie na życie, ono już nie jest obowiązkowe w każdym banku, ale wiele banków chce, żeby klient miał to ubezpieczenie, żeby skorzystał z warunków promocyjnych danego banku. No i tutaj też różnica pomiędzy bankami, tymi, które już chcą tego ubezpieczenia, jest podobna jak w ubezpieczeniu nieruchomości, czyli jedne banki chcą, żeby to było koniecznie za ich pośrednictwem, inne pozwalają zawrzeć to ubezpieczenie na zewnątrz. Z mojej perspektywy, z mojego punktu widzenia, ubezpieczenie na życie jest wskazane przy kredycie, bo jest to dodatkowe zobowiązanie finansowe w naszym życiu, często bardzo duże. No i jeżeli mamy osoby zależne finansowo, mamy dzieci, rodzinę, ogólnie osoby zależne finansowo, no to w tym momencie takie ubezpieczenie na życie jest wskazane. Natomiast jest to już indywidualny wybór każdego klienta, jeżeli bank tego nie wymaga. Ubezpieczenie pomostowe, o tym sobie powiedzieliśmy, że tutaj niebawem go już właściwie nie będzie, ale do tej pory była to całkiem spora zmora klientów. Jeszcze raz zwrócę uwagę, żeby klienci, którzy cały czas płacą to ubezpieczenie pomostowe, byli czujni, bo właśnie wchodzi ustawa, na mocy której będziemy mogli odzyskać te wszystkie składki. Przypomnę, że ubezpieczenie pomostowe płaciliśmy od wypłaty kredytu aż do momentu, kiedy w dziale czwartym Księgi Wieczystej bank znalazł się jako wierzyciel hipoteczny. Często było to nawet przez kilkanaście, kilkadziesiąt miesięcy i koszt szedł w często kilka, kilkanaście, nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Niebawem tego ubezpieczenia właściwie już nie będzie, ponieważ banki z niego albo rezygnują, albo właśnie tą składkę zwracają. Ubezpieczenie ryzyka utraty pracy jest to ubezpieczenie, które jest przy nielicznych kredytach dziś na rynku. Podobnie troszkę jak życie bywa traktowane jako taki zamiennik prowizji, czyli banki często mówią nam: ok, drogi kliencie, będziesz miał prowizję 0 zł, będziesz miał fajne, ciekawe warunki kredytu, dobrą marżę, nie będziesz miał prowizji za wcześniejszą spłatę, ale przez pierwszy okres 36 miesięcy, 60 miesięcy, przez cały okres czasami kredytowania musisz korzystać z ubezpieczenia, czy to naszego zawartego za naszym pośrednictwem, czy jakiegoś zewnętrznego, które musisz nam pokazać. Tutaj ryzyko utraty pracy jest pewnie troszeczkę mniej istotne niż ubezpieczenie na życie. Moim zdaniem dlatego, że nie mamy tak wielu dobrych jakościowo produktów na polskim rynku właśnie jako ubezpieczenie ryzyka utraty pracy, a już na pewno nie tych produktów, które są dostępne za pośrednictwem banku. Tutaj, jeżeli chodzi O te ubezpieczenia to indywidualny wybór każdego klienta, ale ryzyko utraty pracy moim zdaniem troszeczkę mniej istotne niż ubezpieczenie na życie. Ubezpieczenie niskiego wkładu własnego jest to ubezpieczenie pobierane wtedy, kiedy nie mamy 20% wkładu własnego. No i tutaj banki często realizują je poprzez podniesienie marży kredytu do momentu, kiedy klient ratami kredytu nie spłaci właśnie tych 20% wkładu własnego, brakującej części 20% wkładu własnego. Później mamy koszty dodatkowe. Koszty dodatkowe to koszty takie jak konto, karta kredytowa, jakieś produkty oszczędnościowe, inne koszty, które bank chce koniecznie dorzucić nam przy okazji wzięcia takiego kredytu. No i tutaj patrzymy na dwie rzeczy. Po pierwsze na faktyczny koszt tych produktów. Często są to produkty, które są bezkosztowe, czyli na przykład karta czy konto za zero. Natomiast musimy zwrócić uwagę też na drugą kwestię, czyli kwestię tego, co się wydarzy, jeżeli przestaniemy korzystać z tych produktów. Dziś większość kredytów udzielanych jest w warunkach promocyjnych, czyli w warunkach, gdzie właśnie otrzymujemy daną marżę, dane warunki kredytu, jeżeli korzystamy na przykład z danego konta i mamy tam wpływy 5, 7 tysięcy, 3 tysiące, korzystamy z karty kredytowej i mamy nią określoną liczbę transakcji. No i tutaj może czaić się spore niebezpieczeństwo, ponieważ część banków ma takie podejście, że jeżeli klient choć raz złamie te warunki promocyjne, no to już w tym momencie wypada z warunków tej promocji i przez resztę kredytu może już płacić te gorsze, niepromocyjne warunki, niepromocyjną ratę, co może się wiązać z ogromną różnicą w kosztach. Tutaj przede wszystkim na co zwracamy uwagę, bo sam koszt tych kont czy kart kredytowych nie jest aż tak duży, chociaż zdarzają się konta po 50 czy 70 zł, no ale myślę, że to nie jest takie częste. Bardziej właśnie na tą drugą kwestię zwróćmy uwagę. No i teraz naszym tu zadaniem jest wzięcie tych wszystkich kosztów, zebranie w całość, sprawdzenie, który bank będzie tym bankiem najlepszym, najtańszym. No i <clears throat> przechodzimy do kolejnego etapu wyboru kredytu. Wybieramy właśnie sobie te trzy instytucje, które mają najlepsze już warunki dla klienta. A więc w pierwszym etapie wybraliśmy sobie instytucje, z którymi klient może rozmawiać, u których najprawdopodobniej to finansowanie otrzyma. W drugim etapie wybieramy już banki z perspektywy klienta najlepsze. Często to się wiąże z tym, że najtańsze, ponieważ najczęściej już korzystamy z tych instytucji samych dużych, komercyjnych, zaufanych, więc tu nie będzie miało aż tak dużego znaczenia, czy to będzie bank A, czy bank B, a będzie miało często znaczenie koszty, jakie w tym kredycie poniesiemy. No i teraz <clears throat> przechodząc do kolejnego etapu, dlaczego nie wybieramy jednego banku, tylko wybieramy trzy banki? Przede wszystkim stosujemy ten model w kredycie hipotecznym, a to dlatego, że Chcemy osiągnąć dwa efekty. Po pierwsze, zabezpieczyć klienta, interesy klienta w taki sposób, że często kupując nieruchomość mamy określony czas na realizację umowy. Często jest to miesiąc, dwa czy trzy. Banki czasami działają szybko, szybko to jest tydzień czy 2 tygodnie udzielają takiego kredytu, ale czasami ten proces ciągnie się tygodniami, a nawet miesiącami. No i w tym momencie, jeśli klient używałby tylko jednego banku do zabezpieczenia tej transakcji, do wzięcia tego kredytu i w jakimś momencie dostałby jednak decyzję negatywną, pojawiłby się spory stres, no i ryzyko w ogóle tej całej transakcji. Dlatego bierzemy trzy banki, które prowadzimy równolegle. Jest tych etapów w kredycie hipotecznym sporo, bo na początku jest koordynator, który sprawdza poprawność dokumentów, później jest analiza finansowa, która ocenia właśnie wyniki finansowe klienta i ocenia zdolność klienta na ten dany kredyt, analiza techniczna, czyli wycena nieruchomości, analiza prawna nieruchomości, decyzja kredytowa, czyli właśnie jak już bank podejmuje tą ostateczną decyzję, że ten klient ten kredyt otrzyma, no i umowa i wypłata kredytu. No i teraz, jeżeli mamy trzy banki, prowadzimy je aż do decyzji kredytowej. W tym momencie mamy zabezpieczone interesy klienta, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo transakcji, czas transakcji, a najczęściej mamy do czynienia z taką sytuacją, że klient otrzymuje więcej niż jedną decyzję pozytywną, co jest dla niego też korzystne. Jest tak dlatego, że cały czas występują banki, z którymi da się jeszcze negocjować warunki, no i mając więcej niż jedną decyzję pozytywną, będzie to zdecydowanie łatwiejsze. Przedstawiamy do banku A decyzję z banku B, no i możemy negocjować właśnie warunki kredytu. Tutaj trzeba powiedzieć, że wiele z banków nie dopuszcza możliwości negocjacji i od razu na samym początku wiemy, jakie to będą już warunki kredytu. Natomiast jeżeli w tej puli jest taki bank, który dopuszcza takie negocjacje, to warto mieć właśnie jakąś tutaj kontrofertę czy dodatkową decyzję. Tutaj mamy zalety tego procesu są takie, że przede wszystkim mamy bezpieczeństwo terminu i bezpieczeństwo tej transakcji. Wybieramy tą ofertę wieloetapowo, więc będzie to też w danym czasie najlepsza oferta dla klienta. No i realizujemy ją dzięki temu właśnie w odpowiednim czasie, w maksymalnie szybkim i bezpiecznym dla klienta czasie. Tutaj nasz proces jako eksperta kredytu kończy się, jeżeli chodzi o ten konkretny kredyt. My w firmie mamy taką praktykę, że też jesteśmy do dyspozycji tych klientów po udzieleniu takiego kredytu, ale technicznie to jest moment, kiedy nasza współpraca ma ten swój koniec. Tak właśnie wygląda praca eksperta kredytowego. Dobrze wykonana może zaoszczędzić sporo czasu i pieniędzy. Możecie też oczywiście wykorzystać tę wiedzę do samodzielnych działań w wyborze samodzielnie finansowania. Może to być dla Was taki schemat, mapa działania, jak postępować w skutecznym wyborze najlepszego rozwiązania na rynku. Jeśli macie do mnie pytania w związku z dzisiejszym odcinkiem, zapraszam do zadawania ich przede wszystkim w komentarzach, też na naszych mediach społecznościowych, bezpośrednio do mnie. Dziękuję Wam za dziś. Tutaj też zapraszam, jeżeli uznacie ten materiał za wartościowy, do polubienia naszej strony, zasubskrybowania kanału, no i do przede wszystkim kolejnego odcinka. Już za tydzień widzimy się znowu. Dziś mówił dla Was Piotr Ochnio i do zobaczenia.